I cała ewolucja, którą przechodzimy, bierze się z naszej własnej pracy.
And so the more you work on yourself, the higher you develop.
Im więcej pracujesz nad sobą, tym wyżej się przesuwasz na tej skali.
The whole purpose of education is to help us to evolve to higher levels.
Celem wykształcenia, edukacji jest to, aby pomóc nam wznieść się wyżej na tej skali.
And our parents can help us as much as possible until we are eighteen.
Nasi rodzice pomagają nam tak, jak potrafią do okresu, kiedy mamy osiemnaście lat.
And then all of our growth and evolution from then on depends upon our own work.
I od tego momentu cała nasza ewolucja, wznoszenie się na tej skali jest zależne od nas.
And people who are highly disciplined continue to grow and become better human beings.
A ludzie, którzy mają dobrą samodyscyplinę, przez cały czas wznoszą się wyżej i są coraz lepszymi ludźmi.
And the most important disciplines are the disciplines of the mind.
A cała samodyscyplina dotyczy tego, co się dzieje w umyśle.
The more you learn, the more you grow.
Im więcej się uczysz, tym bardziej wzrastasz.
And we'll talk about this a little later.
Będziemy o tym jeszcze mówić za chwilę.
Everyone wants to earn as much money as possible.
Każdy chce zarabiać jak najwięcej pieniędzy.
Is that true?
Czy to prawda?
Of course. If you're going to work eight hours a day, you want to be paid as much as possible.
Oczywiście. Oczywiście, jeśli idziesz do pracy na osiem godzin dziennie, chcesz zarabiać jak najwięcej.
But what we find, it is not the number of hours that you work.
Ale okazuje się, że to nie zależy od liczby godzin, którą spędzasz w pracy.
A pers- person who works on a farm works eight to ten hours,
Ludzie, którzy pracują w gospodarstwach rolnych, pracują osiem do dziesięciu godzin dziennie.
but they earn a very little.
Ale zarabiają bardzo niewiele.
A person who earn, works in business works eight to ten hours, but they might earn much, much more.
Ludzie, którzy zajmują się biznesem, też pracują osiem do dziesięciu godzin, ale mogą zarabiać o wiele więcej.
So, so it is the quality of the work that you do that determines your income.
A więc twój dochód jest zależny od jakości pracy, którą wykonujesz.
Now, there's a tremendous amount of research today on this subject.
Bardzo wiele badań prowadzi się dzisiaj na ten temat.
And what it says is that the higher your level of knowledge and skill, the higher your income.
I badania te wykazują, że im większy masz poziom wiedzy, im większy poziom umiejętności, tym wyższy masz dochód.
Now, here are uh, a couple of discoveries in recent research.
Jakich odkryć dokonano ostatnio w, tych, w tej dziedzinie, w tych badaniach?
You've heard of the eighty twenty rule.
Słyszeliście o zasadzie osiemdziesiąt dwadzieścia.
The top twenty percent of people earn eighty percent of the money.
dwadzieścia procent najlepszych ludzi zarabia osiemdziesiąt procent pieniędzy.
That is not only in society, but in every field.
Nie tylko ogólnie w społeczeństwie, ale także w poszczególnych branżach.
What is the difference between these groups?
Jaka jest różnica między tymi ludźmi?
The people in the top twenty percent are continually learning new skills.
Ci, którzy znajdują się w górnych dwudziestu procentach, nieustannie uczą się nowych umiejętności.
The people in the bottom eighty percent are not learning any new skills.
Ludzie, którzy znajdują się w dolnych osiemdziesięciu procentach, nie uczą się żadnych nowych umiejętności.
The people in the top twenty percent increase their income at an average of eleven percent per year.
Ludzie w górnych dwudziestu procentach zwiększają swój dochód w średnim tempie jedenaście procent rocznie.
People in the bottom eighty percent increase their income at about three percent per year.
Ludzie w dolnych osiemdziesięciu procentach zwiększają swój dochód w średnim tempie trzy procent rocznie.
And, and because the cost of living goes up at three percent per year, they never make any progress.
I ponieważ inflacja albo koszt życia także rośnie w tempie trzy procent rocznie, ci ludzie nigdy nie zarabiają więcej.
Here's another thing that we have discovered.
Jest jeszcze jedna rzecz, którą odkryliśmy.
People work hard in the first year of their new job,
Ludzie pracują ciężko w czasie pierwszego roku pracy na nowym stanowisku.
like an airplane taking off.
Tak jak samolot, który startuje.
But after one year, they stop working hard or learning.
Ale po pierwszym roku przestają ciężko pracować i uczyć się.
And people in the bottom eighty percent work hard and then level off and never become any better.
Ludzie w dolnych osiemdziesięciu procentach najpierw pracują ciężko, potem wchodzą na pewien poziom i już nie pracują ciężko i już nie uczą się niczego.
So you can compare two people.
Więc możemy porównać dwie osoby.
A person with one year experience,
Osobę, która ma jeden rok doświadczenia
a person with ten years experience.
i osobę, która ma dziesięć lat doświadczenia.
Their product, performance, their performance level is about the same.
Osiągane wyniki przez te osoby będą na podobnym poziomie.
People say, I have ten years experience.
Ludzie mówią, o, mam dziesięć lat doświadczenia.
No, no, no. You have one year's experience ten times over.
Nie, masz rok doświadczenia pomnożony przez dziesięć razy.
So they have discovered an interesting ratio that predicts your future.
Odkryto taki wskaźnik, od którego zależy przyszłość ludzi.
And we call it the entertainment versus education ratio.
Jest to wskaźnik rozrywka do edukacji.
How many minutes do you spend each day in entertainment?
Ile minut poświęcasz każdego dnia na rozrywkę
How, how many minutes do you spend each day in education?
i ile minut poświęcasz każdego dnia na edukację?
Now, here's another little graph.
Jeszcze jeden niewielki rysuneczek.
This is the graph of life.
To jest linia życia.
When you start off, your income, your earning ability is very small.
Kiedy zaczynasz, twój dochód i twoja możliwość zarabiania pieniędzy są bardzo niewielkie.
Throughout your life, as you learn through new knowledge and skill, your income increases.
W miarę jak upływa czas, uczysz się nowych rzeczy, nabywasz nowe umiejętności i twój dochód rośnie.
Everyone starts off here.
Wszyscy zaczynają w tym miejscu.
And the only question is, do you earn more and more each year?
I najważniejsze pytanie to jest, czy każdego roku uczysz się więcej i więcej?
And this is determined by how many minutes you spend in entertainment each day
A to zależy od tego, ile minut każdego dnia poświęcasz na rozrywkę
and how many minutes you spent in education.
i ile minut każdego dnia poświęcasz na edukację.
Now, for the bottom eighty percent, the ratio is about fifty to one.
Jeżeli chodzi o ludzi z dolnych osiemdziesięciu procent, to wskaźnik ten wynosi w przybliżeniu pięćdziesiąt do jednego.
fifty minutes in entertainment for every one minute in education.
To znaczy na jedną minutę, którą poświęcają na edukację, przypada pięćdziesiąt minut, które poświęcają na rozrywkę.
And you can predict your own future by just looking at the number of minutes you spend.
I możesz przewidzieć swoją własną przyszłość, porównując ilość czasu spędzanego na rozrywce i na edukacji.
We say these are minutes you see, that you spend in tension relieving activities versus goal achieving activities.
Mamy tutaj rozróżnienie pomiędzy tym czasem, który jest spędzany na relaksie, na tym, żeby likwidować to napięcie, które jest w tobie, napięcie motywujące, a czasem, który spędzasz w ten sposób, żeby uczyć się nowych rzeczy.
So imagine the life of a typical person.
A więc wyobraźmy sobie życie przeciętnego człowieka.
They get up in the morning.
Budzi się rano.
What do they do first thing?
Co robi jako pierwszą rzecz?
Turn on the television, make some coffee, read the newspaper, entertainment, entertainment, entertainment.
Włącza telewizor, robi kawę, czyta gazetę. Rozrywka, rozrywka, rozrywka.
Then they get into their car,
Potem siada do samochodu, włącza radio, słucha muzyki.
turn on the radio, listen to music, entertainment, entertainment, entertainment.
Rozrywka, rozrywka, rozrywka.
Go to work and talk to their friends.
Idzie do pracy i mówi z kolegami, z koleżankami.
Play on the computer.
Gra na komputerze.
Read some more coffee.
Pije więcej kawy.
Go for lunch.
Idzie na obiad.
Entertainment, entertainment, entertainment.
Rozrywka, rozrywka, rozrywka.
Average person works only fifty percent of the time.
Przeciętny człowiek pracuje tylko pięćdziesiąt procent czasu, który jest w pracy.
All the rest of the time they are talking to their friends and having fun at work.
A cała reszta to jest czas poświęcony na rozmowę z kolegami, z koleżankami, na dobrą zabawę.
Then they drive home.
A potem człowiek wraca do domu, słucha radia,
Listen, listen to the radio. Entertainment, entertainment, entertainment.
rozrywka, rozrywka, rozrywka.
Or they walk down the street listening to iPod.
Albo idzie ulicą i ma słuchawki w uszach.
Entertainment, entertainment.
Rozrywka, rozrywka.
And then they go home.
Wraca do domu, włącza telewizor,
Turn on the television. Watch television, average of five hours a day.
ogląda telewizję przeciętnie pięć godzin dziennie, a potem idzie spać.
Then go to bed. Get up.
Wstaje,
Entertainment, entertainment, entertainment.
rozrywka, rozrywka, rozrywka.
Weekends, sports, television, fun, entertainment.
Sport, telewizja, dobra zabawa, wszystko rozrywka.
Yeah. And so people get into a habit of entertaining themselves all the time.
Ludzie nabierają nawyku, żeby cały czas dobrze się bawić.
So your job is to change the ratio.
A twoje zadanie polega na tym, żeby zmienić wartość tego wskaźnika,
Instead of fifty to one, why don't you take it down to three to one?
żeby nie wynosił on pięćdziesiąt do jednego, tylko trzy do jednego.
And that takes self-mastery,
Do tego, do tego jest potrzebne samoopanowanie, samodyscyplina, żeby wyłączać pewne rzeczy, żeby każdego dnia uczyć się czegoś nowego.
self-discipline, turn things off, learn something new every day. Every time you learn something new, your ability to earn more money goes up.
Za każdym razem, kiedy się uczysz czegoś nowego, wzrasta twoja umiejętność, możliwość zarabiania większych pieniędzy.
If you stop learning, you level off.
Kiedy przestajesz się uczyć, utrzymujesz się cały czas na tym samym poziomie.
If you stop learning for any period of time, your earnings start to go down.
Jeżeli przestajesz się uczyć przez pewien czas, wtedy twoje dochody zaczynają spadać.
So we say self-discipline requires self-control.
A więc mówimy, że samodyscyplina wymaga samokontroli, to także samokontrola.